Propagandowe, a nie informacyjne. Natomiast co do Polski, bo przechodzimy powoli do Polski, mamy taki, taką podstawową różnicę strukturalną. Jeżeli przypatrzymy się źródłom dostaw, w tym wypadku gazu ziemnego do Europy, to ten lewy, lewe kółeczko, widzimy trzydzieści dwa procent to było akurat sprzed, sprzed tuż, znaczy z, z okresu akcesji Polski do Unii Europejskiej, a po prawej stronie mamy te kraje nowej Europy, dziesiątka. No i one rzeczywiście ponad osiemdziesiąt procent zależne od Rosji. W związku z tym nie ma się co dziwić, że pan premier Donald Tusk mówi, że oczekujemy jakby zrozumienia różnicy naszej sytuacji. Ale kraje europejskie Unii Europejskiej nowej przyjął, przyjmują bardzo rozmaite e, rozwiązanie dla tego problemu. To jest, jest to jakiś problem, jest to pewne uzależnienie, pewna niepewność, możliwość nacisków, uzyskania gorszych warunków handlowych i tak dalej. Bo na czym można budować bezpieczeństwo? Niekoniecznie na dywersyfikacji. Dywersyfikacja w gazie, i zwłaszcza leżąc blisko źródeł, jest czynnością antyekonomiczną. Będę o tym mówił. Można zwiększyć bezpieczeństwo na, tak, na jakby cywilizowanie stosowanym mechanizmie, który miała, ma jeszcze Ukraina i Białoruś. Czyli na przepływie na przykład. Pozycja tranzytera też jest mocna, oczywiście nie można z nią przeginać, tak jakby przegięła ostatnio Ukraina. Natomiast takie kraje na przykład jak Słowacja, która się nazywa wręcz autostradą dla rosyjskiego gazu do Europy, jak Węgry, które w tej chwili ogłoszono, może Państwo słyszeli, że będą budowali z Gazpromem zbiorniki gazu. No bo z kim, jak nie lepiej, jak z producentem gazu budować zbiorniki gazu, które są bardzo drogie, które są po prostu no, dużym obciążeniem, a temu Gazpromowi czy producentowi to jest ryba, czy on jest, ma gaz na Syberii daleko od Europy, czy on gaz ten w lecie przepchnie do, na Węgry, czy do Niemiec, czy do Danii, czy gdzie indziej i tam będzie trzymał ten, ten gaz. Ten model się sprawdził w tym kryzysie, na przykład, bo Rosjanie mają trochę kupionego gazu, znaczy zmagazynowanego gazu w Europie i ten zmagazynowany gaz, gdy nie mogli przysłać przez Ukrainę, wydawali z magazynów i łatali te swoje braki dostaw do Europy. I także są to zupełnie inne strategie, takie na przykład jak węgierska, która podpisała zgodę na South Stream, a jednocześnie chce, żeby Nabucco przechodziło przez Węgry, jak bułgarska, która też buduje na tym, że tranzyt przez, Biało, przez Bułgarię jest dosyć duży, nie może nie tak duży jak przez Ukrainę, ale w ten sposób Bułgaria zapewnia sobie, sobie pewność swoich dostaw. Dywersyfikacja, co zaraz Państwu pokażę, jest na ostatnim miejscu w Unii Europejskiej, szczególnie w gazie, bo jest bardzo droga, bardzo kosztowna. I tutaj jest przedstawiony taki podstawowy miks polityki energetycznej Unii Europejskiej. To jest całość polityki energetycznej, ona się składa z trzech podstawowych elementów. Konkurencja, ekologia, bezpieczeństwo. Konkurencja, wiadomo, bardzo dużo o tym mowa, zbudowanie wielkiego europejskiego rynku energii, przede wszystkim interkonektory, no, zwyrównanie warunków gry, bardzo trudny, bardzo skomplikowany, prowadzony przez wiele lat z niewielkimi sukcesami.
temat. Jednym z tych największych porażek jest to, że Polska w dalszym ciągu energetycznie jest odcięta od Europy jak samotna wyspa leżąca gdzieś tam na, ala, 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 na, na Alasce albo gdzieś, bo z Europą praktycznie energetycznie nas nic nie wiąże i przez dwadzieścia lat naszej niepodległości się to mało zmieniło. Jest oczywiście rozwój, tak zwany sustainable development, to jest bardzo trudne pojęcie. Ja to tłumaczę prosto ekologia, bo wiadomo, mamy się rozwijać ekologicznie.
Zrównoważony.
Tak, tak, tak. Jest osobna dyskusja na ideologiczność poglądów i piękna sprawa, w ogóle kryształowy przykład. Kiedyś możemy porozmawiać. Natomiast mówimy o ideologii, przepraszam, ekologii, przepraszam, ekologii mówimy. W związku z tym zostawmy temat. Na końcu jest security of supply, czyli bezpieczeństwo dostaw, precyzyjnie mówiąc, nie tylko bezpieczeństwo energetyczne. Jak Państwo popatrzą na listę tych zadań w tym, w tym słupku, a to jest oficjalna prezentacja Unii Europejskiej, to pierwsze jest International Dialogue, czyli rozmowa, współpraca międzynarodowa i tak dalej. Pierwsze też przykazanie amerykańskiej strategii bezpieczeństwa energetycznego: miej jak najlepsze stosunki z dostawcami. No jak się nie da, no to już wojna, no ale jak możesz, to miej jak najlepsze stosunki z dostawcami. Natomiast ostatnim natomiast dywersyfikacja tak źródeł, jak i dróg. I tutaj my się też różnimy, ponieważ my uważamy za prawdziwą dywersyfikację, to tam minister, minister Sikorski właśnie powiedział, że my jesteśmy zwolennikami prawdziwej dywersyfikacji, czyli dywersyfikacji dostawców, a Unia Europejska jest takim koniunkturalistą, który jest tylko zwolennikiem dywersyfikacji dróg dostaw, bo dla Unii Europejskiej jak wybudowany zostanie Nord Stream, to jest bardzo dobrze, bo już Ukraina nie będzie mogła tutaj szaleć, natomiast jak, jak Rosja będzie dostawcą, to jej w ogóle nie przeszkadza. W Polsce niestety, i to z bólem stwierdzam, bo wolę jednak ekonomię od polityki, zwłaszcza w gospodarce, e, zostało to hasło bezpieczeństwa energetycznego całkowicie sprywatyzowane, e, upolitycznione. I proszę sobie zauważyć, to jest prezentacja dyrektora Ministerstwa Gospodarki obecnego, który to z tydzień temu pokazał. Ja od niego to wyprosiłem ten slajd i powiedziałem tak, no panie dyrektorze, ale jak, jak to może być? No przecież jeżeli popatrzymy sobie na slajd europejski, to mamy tam jakiś zrównoważony miks. Jest polityka energetyczna, to się coś tam składa. A u pana, czyli w polityce, i tu jest deklaracja, prawda, tak wstęp z tego strategii energetycznej Polski do dwa tysiące trzydziestego roku, tam z boku można sobie przeczytać. A u pana centrum wszystkiego jest bezpieczeństwo energetyczne. I na to bezpieczeństwo tam się składają właśnie i pewność dostaw, to wiadomo, ale i ekonomia, i ochrona środowiska, i warunki społeczno-polityczne. No, jakby to powiedzieć, już tak żeśmy się ubezpieczyli, że tylko nic poza tym, tym bezpieczeństwem nie ma. A tak Polska tak naprawdę, ja ten, te, te wykresy rozmaite wielu instytutów badawczych europejskich pokazywałem właśnie trzy lata temu, to wtedy chciano mi oczy wydrapać, dzisiaj już to nawet premierzy to mówią, ale Polska jest jednym z najbezpieczniejszych krajów w Europie. Jest po prostu albo w pierwszej trójce, albo nawet pierwszym, pod różnymi względami. Ja tu wziąłem tylko dwa, dwie analizy jednego z najbardziej szacowanych tam energetycznie, znaczy w sprawach energetycznych think tanku Bruegel w, Europejskiego, który mówi jasno, pod wieloma parametrami jesteśmy bardzo do tyłu, na przykład pod względem konkurencyjności, bardzo słabi w Europie, ale bezpieczeństwo mamy fantastyczne. Z prostego powodu. Węgiel. Węgiel. I udział gazu ziemnego trzykrotnie mniejszy w bilansie energetycznym niż gdziekolwiek w Europie. To znaczy to, że po prostu nawet jak mamy problemy z gazem, to one są tycie w porównaniu z naszym, że tak powiem, całością naszej energetyki. Co innego jak taka Ukraina, która ma chyba tam około pięćdziesiąt procent udziału w bilansie energetycznym, ale tutaj my bardzo, proszę popatrzeć na ten, na ten, na ten prawy, na ten, na ten wykres. Jesteśmy w tym, w Security of Supply, no na górze, tak na żółto zaznaczyłem tę Polskę, żeby coś tam było widać, nieudolnie na wykresie, ale pod względem konkurencyjności, no to jesteśmy w ogonie, w ogonie Europy. Także tutaj pod tym względem, tu, tu powinniśmy się skupiać, a to jest właśnie pokazanie, i to też z tych lat, z właśnie szaleństwa bezpieczeństwa energetycznego, energetycznych NATO i tak dalej, jest pokazane pytanie, jak Europa naprawdę, czy kraje europejskie są naprawdę zależne od rosyjskiego gazu? To jest zestawienie ilości rosyjskiego gazu, rosyjskiego gazu w bilansie energetycznym kraju, generalnie. I proszę zobaczyć, oczywiście Węgry trzydzieści dwa procent, Słowacja dwadzieścia siedem procent, żyją z pozycji tranzyt-, tranzytowej, ale Polska to jest niecałe siedem procent. To jest niecałe siedem procent. Zaburzenia na poziomie gazu ziemnego mogą być niezauważalne, tak jak były w ostatnim kryzysie. To nie jest dla Polski problem. Natomiast polski problem jest polityczny. Nasze rozliczenia z Rosjanami nie zostały zakończone, przynajmniej według naszych polityków. I trzeba je właśnie, to mnie zadziwia, żeśmy wybrali pole energetyczne na pole wyrównywania z Rosjanami rachunków. To na tym polu to moja babcia, która mnie wychowywała na wsi małopolskiej, mówiła, z koniem to ty się nie kop. No i niestety Polska wybrała grę, w której kopie się z koniem. Po pierwsze, Polska, jakby to powiedzieć, stoi w tej chwili na straży tego, żeby żadne nowe rurociągi z Rosji nie poszły do Europy. I mieliśmy taką, taką sytuację, kiedy wybudowaliśmy Jamał, kiedy wybudowaliśmy rurociąg, który mógł być podwojony. Różne rzeczy się składały na to, że nie został podwojony, ale Rosjanie, nie tylko Rosjanie, Niemcy, Włosi, Francuzi, chyba Austriacy w dwa tysiącym roku złożyli nam propozycję. Wybudujemy tak zwaną pieremyczkę, drugą nitkę Jamału, która będzie szła tak na południe Polski. No to po roku czy po półtora roku negocjacji pan premier Janusz Steinhoff powiedział jasno. Możemy się dogadać pod jednym warunkiem, że będziemy mieli taki zawór, który będzie chronił pozycję Ukrainy. Chcieliśmy to wpisać do kontraktu. No to Rosjanie, którzy właśnie chcieli obyć w Ukrainie, powiedzieli, no chłopaki, no co wy. Jednocześnie badali bardzo ostro rurociąg bałtycki, bo to już technika na to pozwalała. No i natychmiast praktycznie potem wystartowali projekt w dwa tysiące trzecim już roku projekt ten uzyskał akceptację Unii Europejskiej, no i teraz zaczynają go budować. Natomiast Rosja, jakby to powiedzieć, jest takim pewnym wyzwaniem, na którym padają też takie, że tak powiem, harce, że my pierwsi zbudujemy rurociąg do Norwegii. No, jakoś tego rurociągu nawet nie ma feasibility study do, do tej pory, żeby można było powiedzieć, bo to jeszcze daleko. Ale pewne nadzieje wiązałem z jakąś racjonalnością polskiej polityki w, w panu premierze Donaldzie Tusku. Otóż on w expose powiedział bardzo ważne słowa i nawet próbował takie rzeczy jakby uspokajać, jakby sprowadzać na płaszczyzny biznesowe i tak dalej. On powiedział takie, że chociaż mamy swoje poglądy na sytuację w Rosji, no każdy ma, chcemy dialogu z Rosją taką, jaka ona jest, czyli nie poprawiamy partnera, nie walczymy o prawa człowieka w Rosji, tylko robimy interesy z Rosją taka, jaka ona jest. Niestety ta polityka została tylko w słowach, jak to wiele rzeczy w polskiej polityce, ponieważ poprzednicy pana premiera Tuska dopilnowali już tego, żeby bezpieczeństwo energetyczne stało się dalej naszym sztandarowym hasłem. I ostatnio jak rozmawiałem z komisarzem Piebalgsem, to zaczęliśmy rozmawiać po jakiejś tam konferencji i on się strasznie ucieszył, jak się dowiedział z Polski, bo mówi, że jest pierwszym Polakiem, z którym nie rozmawia o bezpieczeństwie energetycznym albo o solidarności energetycznej, bo on już nie może, bo wszyscy Polacy tylko o solidarności energetycznej. A ja po prostu z nim rozmawiałem o takich sprawach, no, jakby to powiedzieć, technicznych i, i takich, który bardzo, bardzo miło się rozmawia, bardzo sensowny człowiek, chociaż, chociaż nauczyciel, a nie... Ja też jestem kulturoznawcą, więc się łatwo porozumieliśmy. To jest taka lista starych, starych zastarzałych, energetycznych problemów polsko-rosyjskich, które nie są dużymi problemami, ale niestety problemy te nie są rozwiązywane i muszę powiedzieć, że one raczej narastają niż rozwiązywane są. Ostatnim jest właśnie z jednej strony, z naszej strony zakup rafinerii Możejki, które było oczywistym i Rosjanie dawali to wprost znać, że to jest ich zainteresowanie, w ich sferze interesów, wpływów, na końcówce ich rurociągu, więc żebyśmy się nie wygłupiali. No to kupiliśmy największą inwestycję rafineryjną w, w ostatnich czasach, największą inwestycję w Polsce. I tutaj przejdę. A, a, o, i tutaj od razu o rafinerii Możejki to, że no, po pierwsze ropa przestała płynąć, po drugie się spaliła, po trzecie e, ekonomicznie już po dwóch latach od zakupu jest po prostu bardzo, bardzo dużym obciążeniem dla, e, dla P K N Orlen. Tutaj jest pokazane wyniki z pierwszego roku, które można mówić, że są jeszcze usprawiedliwione, bo to jest siódmy rok, dwa tysiące siódmy, że przyniosło jakby straty do, do, dla Orlenu siedemset milionów złotych. No okej, to pierwszy rok. Ale w tej sytuacji, kiedy za dwa tysiące ósmy rok, dane za trzy kwartały, rafineria w Płocku zarabia przy bardzo dobrych marżach rafineryjnych dwa miliardy dwieście złotych za trzy kwartały.